Cześć, z tej strony Łukasz, naczelny sklepikarz sklepu szpeje kropka com, ale też od niedawna łowca skarbów w programie Łowcy Skarbów, którego premiera już piątego września w telewizyjnej czwórce. Ten program naprawdę świetnie będzie się oglądać. No i coś, co będę zawsze powtarzał, to jest program, który robiony jest bez ściemy, bez udawania, nie ma tam żadnych wyreżyserowanych sytuacji, pieniądze są prawdziwe. Niestety w przeszłości były programy, które nie do końca w ten sposób działały, ale macie moje słowo, że tutaj wszystko jest w porządku. Dzisiaj pokażę Wam trochę skarbów, które nagromadziłem w ostatnim czasie. Byłem na giełdzie w Bytomiu, byłem na giełdzie we Wrocławiu, no i jeszcze gdzieś mi się pozbierało z różnych miejsc. Czasami po prostu kupuję gdzieś pojedynczo, nie wiem, przejeżdżam koło jakiegoś komisu, koło jakiegoś sklepiku, koło jakiegoś ciucholandu, no i takich rzeczy mi się zbiera. Także popatrzcie, co kupiłem. Nie wiem, od czego zacząć, jestem tutaj obłożony ze wszystkich stron. Mam nadzieję, że niczego nie rozwalę i wszystko uda mi się ładnie pokazać. No co, zaczniemy od takiej klasyki polskiego wzornictwa. Zobaczcie, to jest tak zwany wazon bałwanek pana Kazimierza Krawczyka. No kiedyś te wazony kupowałem po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj takie wazony warte są przynajmniej kilkaset złotych. Ten w bardzo ładnym takim kolorze przechodzi tutaj od jaśniejszej do ciemniejszej czerwieni. Leciuteńko tutaj możecie zobaczyć, że jest dziubnięty, ale to nie szkodzi. Dałem za niego sto pięćdziesiąt złotych. Nie jest to jedyny bałwanek w mojej kolekcji. Nie jest to też jedyny wazon Kazimierza Krawczyka w mojej kolekcji. Ten jest bardzo sympatyczny. I jedziemy dalej. No tutaj jakiś w zakupach łączonych kupiłem taką facjatę. Taka metalowa twarz, płaskorzeźba w stylu vintage z zawieszką. Dosyć ciężka. Nie wiem, jakiej to jest produkcji. Strzelałbym, że jest to niemieckie, ale ma też trochę takich rysów twarzy charakterystycznych dla czechosłowackich rzeczy, które czasem zdarza mi się kupować. Kamera tutaj polubiła ten przedmiot, bo włączone jest rozpoznawanie twarzy, więc świetnie chwyciło ostrość. Tutaj zakup pięciozłotowy, czyli jakiś niemiecki wazonik nakrapiany. Całkiem ładny, sympatyczny, trochę w stylu Fat Lava. Pewnie ładnie z jakąś suszką będzie wyglądał. Nie ma też się co rozwodzić za długo na jego temat. A to kupiłem na warszawskim kole, na którym przez dwa dni nawet sprzedawałem. Był to mój debiut jako sprzedawcy na giełdzie staroci. Zobaczcie, to są Bardzo ładne budziki, e, sprawne, marki Mera Poltik. No, od razu zwróciły moją uwagę, nigdy takich nie widziałem. Charakterystyczny jest ten tył zegarków tej marki, zawsze taki sam, tutaj chyba obudowy się zmieniały, a ten tył ja pamiętam z dzieciństwa, że pewnie on był jakby wystandaryzowany, no ale tutaj na tym froncie one wyglądają fantastycznie. Przede wszystkim ten kolorowy plastik charakterystyczny dla lat siedemdziesiątych. No i one też trochę przypominają takie zegary samochodowe, prawda? Space Age, czyli takie kosmiczne projektowanie P R L-owskie z lat siedemdziesiątych. Zegarki sprawne, chodzą, tykają, no i budzą. Dałem za nie po siedemdziesiąt pięć złotych, trochę negocjowałem, ale bardzo ładne, naprawdę widuję tych zegarków różnych polskich dużo i budzików. Natomiast te naprawdę wyjątkowo ładne, jak dla mnie. Wiecie, że lubię szklane ryby, no i tutaj trafił mi się bardzo ładny egzemplarz, naprawdę piękna szklana ryba w takich opalizujących morskich kolorach z pomarańczowym ogonem, tutaj z tej strony ładnie dmuchnięta, z pięknym, całuśnym dzióbkiem, dosyć duża, dałem za nią pięćdziesiąt złotych. Te ryby są coraz droższe, ale ta naprawdę ładna, bo zwracam uwagę na to, żeby estetycznie wybierać te ryby, bo zawsze jest ich trochę na giełdzie staroci. Ta naprawdę bardzo mi się podoba. No, przejdziemy teraz tutaj do jakiejś fauny. To też coś, co pamiętam spod telewizora u mojej babci. Moja babcia miała wilczura, tutaj jakiś hart ładnie sygnowany sygnaturą z Wałbrzycha. Zobaczcie, jaki sympatyczny pyszczek uśmiecha się do Was. Dostojny pies leży sobie w pięknej pozie, odpoczywa. Pies z Wałbrzycha. Bardzo ładna rzecz, też chyba niedrogo kupiona, za kilkadziesiąt złotych. A tutaj jeśli chodzi o zwierzęta i jakieś nostalgiczne rzeczy, to jest bohater radzieckiej bajki. Tutaj chyba na polskim rynku to nazwa tego to była Kiwaczek, a po sowiecku to chyba Czebureszka czy jakoś tak. Pamiętam, że był tam jeszcze słynny krokodyl Gienia w tej bajce. Zobaczcie, trochę śmieszne, trochę sympatyczne, ale trochę straszne coś z diabła piszczałki ma, chociaż ta twarz wyraźnie sympatyczniejsza. Diabeł piszczałka to na pewno trauma nie tylko mojego, ale pewnie i też waszego dzieciństwa. Tutaj przechodzimy dalej. Lampka kupiona. Zaraz, zaraz, żebyśmy tutaj nie zrobili niepotrzebnej zadymy.
To jest, jak się człowiek nie przygotuje, bardzo piękna lampka biurkowa. Zobaczcie, szczególnie świetnie wygląda ta podstawa, e, taka zagięta w niepełny trójkąt. Czechosłowacka lampa marki Drupe. Mam nadzieję, że ją też będzie dobrze widać, ale wezmę ją do ręki. Ona jest bardzo duża, zobaczcie, to jest taka, nie mogę powiedzieć, że jest nożycowa, ale to jest jakaś skandynawska lampa z taką przeciwwagą tutaj. Ona jest bardzo ciężka i wykonana z metalu. Natomiast obsługiwanie tej lampy to czysta przyjemność. To, jak ona się zachowuje, no musielibyście po prostu sobie nią tak posterować, że ona w każdym punkcie i w każdej pozycji dzięki tej przeciwwadze łapie równowagę i po prostu operowanie nią to jest przyjemność. Taki trochę fetysz jak kręcenie gałkami, które stawiają taki lekki opór w jakichś vintage'owych wzmacniaczach z lat siedemdziesiątych i ta lampa właśnie w obsłudze daje takie odczucie. No i to ramię jak się wygnie do góry, to tutaj moja kamera tego nie obejmuje, ale ma na pewno ponad metr wysokości i bardzo ładnie też trzyma się w pionie. Piękna lampa. No i co? Mój ulubiony chyba zakup z tych ostatnich zakupów. To jest coś, za co dałem siedemdziesiąt złotych. Zobaczcie. No po prostu to jest tuba od jakiegoś gramofonu, ale zobaczcie, co się z tą tubą stało. Jest trochę przegnita, ale jest spatynowana na piękny, zielony kolor. No i wyobrażam sobie, że można fantastycznie nią zaaranżować wnętrze. Ja już miałbym kilka pomysłów. E, może wy macie jakieś. Ja bym tutaj widział jakiś bukiet suchych kwiatów wystrzeliwujący z wnętrza. No ale popatrzcie, jak ten kolor zielony tutaj chwycił na niej. Zobaczcie na te tutaj żebrowanie ze środka. No wszystko się tu zgadza. Przedmiot, koło którego nie mogłem przejść obojętnie. No i to jest właśnie taki przedmiot, którego ja szukam, czyli coś, co sobie leżało pozornie stare, pozornie zdekompletowane, ale ja zobaczyłem w nim potencjał. Wielu ludzi na tej giełdzie koło tego przechodziło, a ja to od razu kupiłem, od razu wiedziałem, że to będzie udany zakup i mimo, że kupiłem też jakieś rzeczy, które są być może lepsze, cenniejsze, może nawet ładniejsze, to ten przedmiot mnie zdecydowanie najbardziej cieszy. Ale powiem Wam, co jeszcze mnie cieszy. Zawsze cieszą mnie modele anatomiczne. No i tutaj trafił się taki model akupunkturowy, czyli tu jest taki człowiek, na którym rozrysowane na takich przyklejonych małych karteczkach są te punkty do wbijania igieł do akupunktury. No i cały model bardzo sympatyczny, takim pustym wzrokiem wpatruje się w dal. Namalowane są tutaj mięśnie. No i tutaj wszystko to, co powinien mieć mężczyzna Też jest. Taki model akupunkturowy to jest już mój drugi. Miałem podobny, może trochę mniejszy kiedyś wcześniej. Jeśli przeglądniecie sobie mojego Instagrama, to pewnie na to traficie. Bardzo fajna ozdoba do jakiegoś osobliwego miejsca albo do jakiegoś gabinetu. Jedziemy dalej. Zakupy ośmiozłotowe teraz Wam pokażę. Po osiem złotych kupiłem kilka par takich ekstra okularów z lat siedemdziesiątych. Uważam, że wyglądam w nich znakomicie. Zobaczcie, to są jedne, a tutaj jeszcze były takie białe adidaski. Też kupiłem chyba trzy sztuki po osiem złotych. Nie wiem, czy to są podróbki, czy to są oryginały. Nie wyglądają jakoś specjalnie solidnie i firmowo. No ale kto wie, jak to wtedy wyglądało. Także takie okularki sobie pokupowałem. No i ja chodzę w takich okularach. Jak jadę do samochodu, to ubieram trochę porządniejszy, żeby to światło było... A! E, dzwonili z łowców skarbów właśnie w jakiejś bardzo ważnej, niecierpiącej zwłoki sprawie i trochę mnie e, wytrącili z rytmu, ale chyba kończyłem tutaj na latarence, na tym. Dobra, przejdę teraz. Będziemy finalizować w takim razie ten film. Trochę bardziej chaotyczny dzisiaj, no ale ja jestem chaotyczny. Ikona czechosłowackiego designu. Biały kruk i bardzo poszukiwana rzecz wśród kolekcjonerów starych zabawek. Kot czy kotka zaprojektowana w Czechosłowacji przez panią Luboszę Niklową, bardzo znaną projektantkę. My mieliśmy trochę tych harmonijkowych zabawek polskich, natomiast te czechosłowackie naprawdę wyróżniały się i ja długo chodziłem za tym kotem. Kiedyś w Czechach udało mi się kupić sam przód i tył tego kota bez harmonijki za niewielkie pieniądze. Poszukiwałem białej harmonijki, której nie mogłem znaleźć. No ale ostatnio trafił się właśnie ten kot. Całkiem ładny, kompletny. On ma jedną wadę. Ktoś tutaj zasmarował jakimś lakierem do paznokci czy czymś te oczy, które powinny być nie białe, tylko zielone. No ale jak przed chwilą powiedziałem, mam ten przód, który jest taki jak trzeba, więc odczepię go i przyczepię ten właściwy. No i będzie kotka Luboszy Niklowej kompletna. Pogooglujcie sobie Luboszę Niklową, bo ona oprócz takich zabawek harmonijkowych to robiła niesamowite zabawki dmuchane, takie, no trudno to opisać, ale jak sobie właśnie ją wygooglujecie, to to Wam na pewno wyskoczy. Zabawki Luboszy Niklowej, ikona polskiego, czechosłowackiego wzornictwa, przepraszam. No i tutaj ta kotka, ja za nią dałem trzysta pięćdziesiąt złotych.
Moje poprzednie próby kupienia to były kwoty powyżej tysiąca, najmniej chyba siedemset coś, cały czas było to dla mnie za dużo. No natomiast tutaj od sympatycznych znajomych, już sprzedawców, od których parę rzeczy kupiłem, kupiłem tą kotkę też w zakupach łączonych. Mówię kotka, dlatego że przyzwyczaiłem się, że ta najsłynniejsza figurka ćmielowska z tym takim leżącym kocurem to właśnie kotka, nie kot. No ale może to jest kot, tutaj pod ogonem nic za bardzo nie ma. No zobaczcie, to jest świetny zakup, naprawdę. To jest coś, co na pewno nie będzie tracić na wartości. To jest coś, czego kolekcjonerzy poszukują. To jest coś, o czym pisane są książki, bo kiedy byłem w księgarni czeskiej, no to cała monografia pięknie wydana w grubej okładce, wspaniale ilustrowana Luboszy Niklowej była, cały jej dorobek. Książki w Czechach są fantastycznie wydawane. No i teraz rozglądam się, czy jest tu coś Wam jeszcze do pokazania. Tu ciekawa rzecz, po parę złotych kupiłem takie grafiki oprawione w paspartu vintage'owe. Przypuszczalnie są to jakieś, no zobaczcie, reklama I B M-a taka. Są to jakieś reprinty, no ale już samo paspartu jest tu nawet coś warte. Trochę takich art dekowskich motywów, trochę starych reklam, trochę tutaj co jakiś Alfons Mucha chyba, czy jakaś inna secesja. No i kupiłem kilkadziesiąt takich wydruków, które powędrują sobie do sklepu na Kazimierzu, bo tam one cieszą się popularnością, oprócz plakatów, do których kupna niezawodnie zachęcam. Jeśli nie znacie oferty plakatów, to zapoznajcie się. Ja współpracuję ze świetnymi plakacistami, którzy bardzo dobrze czują ten styl vintage, który świetnie potrafią nawiązać do polskiej szkoły plakatu. Są dowcipni, sarkastyczni, inteligentni i ich projekty są naprawdę znakomite, zabawne, ale nie zabawne w taki supermarketowy sposób, ale właśnie jest tam trochę mądrości i zawsze w tych plakatach staram się, żeby było, staram się ja, ale starają się przede wszystkim projektanci, żeby było jakieś drugie dno i jakiś taki message, czy jakiś taki przekaz, który coś mówi więcej niż tylko sam obrazek. Wydaje mi się, że to już wszystko. Na pożegnanie założę swoje vintage'owe okulary. Rozglądnę się jeszcze raz, bo tych rzeczy naprawdę, jak widzicie, jest bardzo dużo. Żegnam Was serdecznie. Do zobaczenia na YouTubie, ale do zobaczenia też w telewizji i zgłaszajcie się do Łowców Skarbów, bo to naprawdę bardzo fajny program, który będzie się super oglądać, a możecie być jego częścią. Jeśli oglądacie mnie, no to pewnie macie zamiłowanie do jakichś staroci czy rzeczy używanych, więc zgłoście je, a może spotkamy się tam i może ja je od Was na wizji kupię i będzie wszystkim wesoło. Pozdrawiam serdecznie, cześć.